Zanim zaczniemy, chciałbym serdecznie podziękować za niesamowity odzew, jaki odbieram z powodu premiery e-booka Dieta na budżecie. Jest to dla mnie powodem wielkiego zadowolenia i ulgi, że udało mi się spełnić wasze oczekiwania, a wy licznie korzystacie z polecanych przeze mnie przepisów. Zdecydowałem się przychylić do próśb wielu z was o przedłużenie promocji, tak więc jeszcze przez tydzień do siedemnastego sierpnia mój e-book możesz zdobyć niemalże za połowę standardowej ceny. Jeżeli chcesz poznać ponad pięćdziesiąt przepisów na najtańsze kulturystyczne posiłki do wykorzystania zarówno na masie, jak i redukcji, tak by dieta przestała kojarzyć się z tabelą cierpień i wyrzeczeń, a stała się sposobem na korzystanie z życia, zapraszam na stronę stalowy szok kropka p l. Link znajduje się w opisie, a my przechodzimy już do właściwej części materiału. Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Tytuł dzisiejszego materiału może być dla wielu nieco mylący. Jak mówiłem w ostatnim materiale, moje podejście do definicji fast foodu jest trochę inne niż standardowo. Fast food to w domyśle jedzenie szybkie, jednak nie oszukując się, rzadko kiedy bywa takie w przygotowaniu. Jak niektórzy z Was zauważyli w materiale z przepisami na tanie sto gramów białka, nuggetsy czy pizza to dania, przy których trzeba się nieco napracować. Nie mówiąc już o bałaganie, który później będzie też trzeba uprzątnąć. Dlatego moja definicja kulturystycznego fast foodu jest taka, że ma to być posiłek pełnowartościowy, jednak możliwy do przygotowania w kilka minut. Nie musi być wykwintny w smaku, jednak chociaż przypominający normalne danie, a najlepiej obiad. Dlatego antykataboliczne pół kilo twarogu z oliwą jestem zmuszony z tego grona wykluczyć. Fakt, że masa nie spadnie, jednak nie rekompensuje to potencjalnie nieprzyjemnych odczuć związanych ze wpychaniem w siebie takiej porcji białego sera na siłę. Da się, ale wcale nie musisz. De facto o tym właśnie jest mój e-book, czyli o spojrzeniu na relacje realnych potrzeb do wysiłku z innej perspektywy. Żeby pozostawać w dobrej formie, możesz też jeść tak zwane normalne rzeczy bez żadnych katuszy. Na początek wylistuję Wam kilka produktów, które według mnie idealnie nadają się na bazę do Waszych kulturystycznych fast foodów. Niektóre polecałem już wcześniej na kanale, jednak w nieco innym ujęciu. Ze względu na swoje właściwości zdecydowanie zasługują na nieco więcej uwagi. Moje top pięć zaczynam od kaszy kuskus.
Kasza, ku, kukus, kukus.
Taka kaszka kukus.
Jest to jeden z najbardziej uniwersalnych produktów dostępnych w sklepach i sięgam po niego przy różnych okazjach. Polecam Wam eksperymentowanie z różnymi rodzajami kasz w zależności od tego, na co macie ochotę i czas.
Essa.
Kuskus pasuje do obiadów, na lunch, ale też do śniadań i deserów. Można istotnie wpłynąć na jego kalorykę i wartości odżywcze, używając różnych płynów do jego zalewania. Może być to bulion roślinny, rosół, a nawet mleko. Kolejnym plusem jest relatywnie wysoka zawartość protein. W zależności od producenta spotykałem się z wartościami od trzynastu nawet do piętnastu gramów białka na sto gramów suchego produktu. A najlepsza jest łatwość jego przygotowania. Wystarczy zalać gorącą cieczą i odstawić na kilka minut. Na ekranie widoczne przykładowe makro. Pieczywo i wrapy.
Dwa bułki.
Niestety na fali węglowodanofobii coraz częściej zaczęliśmy odrzucać to, co było podstawą żywienia dla całych poprzednich pokoleń. Nagle zaczęliśmy wierzyć, że zwykła bułka kajzerka może wyrządzić nam krzywdę. Jest to nonsens. To prawda, że białe pieczywo nie jest tym najwyższych lotów i że nie napełni cię tak dobrze jak ciemne. I praktycznie nigdy nie ma mniej niż dwieście dwadzieścia kilokalorii. Jednak pamiętajcie, że jeden produkt nie stanowi o całym twoim jadłospisie. Podobne zastrzeżenia moglibyśmy mieć do większości makaronów czy wrapów, które to o dziwo mają łatkę zdrowych. Możesz jeść pieczywo, nawet to białe, jeżeli tak lubisz, bądź po prostu żal ci kasy na bioeko organiczny chleb po cenie piersi z kurczaka. Pieczywo lub inne produkty zbożowe sprawdzą się idealnie jako element zróżnicowanej diety i wartościowych dietetycznie posiłków. Kurczak jako najszybsze w przygotowaniu mięso, dlatego też dobrze sprawdzi się jako element kulturystycznego fast foodu. Podobnie jak ryby, a absolutnym hitem są przetworzone już konserwy rybne. Uprzedzając falę zdziwienia i nadinterpretacji, informuję, że jedzone sporadycznie nie wpłyną negatywnie na twoje zdrowie. Nie polecam uczyniać z puszkowanego tuńczyka swojego podstawowego źródła protein, jednak w sytuacjach kryzysowych nic nie stoi na przeszkodzie, by sięgać również po takie źródło białka. Nabiał, tutaj już bez większego wchodzenia w szczegóły. A teraz pora na kilka przepisów. Szybki tabule z kuskusu z grillowanym kurczakiem. Tabule to potrawka z Bliskiego Wschodu bazująca na kaszy. Czasami przygotowuję jej więcej, by mieć w zapasie. W lodówce możesz ją trzymać przez kilka dni, a na zimno smakuje tak samo dobrze jak na ciepło. Jeśli bazą jest kuskus, przygotujesz ją nawet szybciej niż miałbyś smażyć kurczaka. Najpierw zalej kaszę osolonym wrzątkiem, chyba że masz w lodówce jakiś bulion do szybkiego podgrzania w rondelku. Kurczaka marynujesz i wrzucasz na elektryczny grill lub patelnię.
Ponieważ nie miał czasu na wchłonięcie aromatu przypraw, lepiej będzie go lekko rozklepać. Przyspieszysz również czas smażenia. W tym czasie posiekaj pomidora, cebulę, świeżą pietruszkę i kilka listków mięty. Zmieszaj to z kaszą i skrop całość oliwą oraz sokiem z cytryny. Możesz tu również dodać trochę sera feta bądź twarogu. Orientacyjne makro wygląda tak. Wysokobiałkowe spaghetti z tuńczykiem z puchy. W e-booku poświęciłem nieco uwagi białkom roślinnym. Znajdziecie w nim nawet kilka przepisów stricte wegetariańskich. Od jakiegoś czasu w dyskontach dostępne są wysokobiałkowe makarony z groszku, ciecierzycy i soczewicy. Mają od dwudziestu do dwudziestu sześciu gramów białka na sto gramów suchego produktu, stąd często goszczą na moim talerzu. Plusem jest ich mega szybkie przygotowanie, nawet szybsze niż niektórych tradycyjnych makaronów. W momencie gotowania wody na spaghetti z ciecierzycy na patelni podsmaż grubo pokrojony czosnek. Niech będą to nawet dwa ząbki, jeżeli lubisz. Uważaj tylko, żeby go nie przypalić, bo zrobi się gorzki. Po chwili dodaj tuńczyka z puszki, startą skórkę z całej cytryny oraz wyciśnięty z niej sok. Posyp wszystko rozmarynem, solą oraz pieprzem. Dalej już na mniejszym ogniu daj chwilę składnikom na zmieszanie się. Po chwili dodaj odcedzony makaron. Po zmieszaniu i ułożeniu na talerz możesz posypać całość startym, twardym serem. Będzie pasował idealnie. Najszybsze ciepłe wrapy. Szybkie w przygotowaniu, nadają się też, by spakować je ze sobą w drogę. Do ich przygotowania musisz mieć dobrą patelnię i olej w sprayu. Na opryskanej patelni kładziesz duże ilości szynki i ser. Nawet jeżeli nie jesteś na redukcji, niech będzie to mozzarella light i tak będzie to danie typowo masowe. Włącz średni ogień. Będziesz smażył to dosłownie chwilę, aż szynka zarumieni się od spodu, a ser zacznie się topić. W tym czasie posmaruj wrapy serkiem typu almette, ja zawsze doprawiam go jakimś świeżym ziołem. Na to kładę sałatę i coś konserwowego, najczęściej paprykę i ogórki. Szczególnie jeżeli będziesz się z tym gdzieś wybierał, postaw na kiszonki, nie będzie z nich nic wyciekać. Na takim placku ułóż podsmażoną wcześniej szynkę z serem i dokładnie zwiń w rulon. Pożywna, mega szybka i ciepła tortilla gotowa. Kuskus na mleku z W P C. Raczej unikam dodawania W P C do posiłków, jednak doskonale rozumiem jego okazjonalne użycie. Spotkałem się z gotowaniem mleka z rozrobionym już białkiem, jednak sam nigdy tego nie praktykowałem. Mam shaker z grubego plastiku, więc gorące mleko wlewam prosto do niego i zasypuję je miarką W P C. Teraz uważaj, bo w shakerze wytworzy się bardzo duże ciśnienie. Gorącym mlekiem ze ściętym już pewnie białkiem z proszku zalewam kaszę kuskus, którą uprzednio zmieszałem z wiórkami kokosowymi i suszoną żurawiną.
Po wchłonięciu masz szybszą alternatywę dla ryżu na mleku. Jeżeli zbrzydły Ci płatki owsiane, możesz spróbować jej również na śniadanie. W tym odcinku to na tyle, ale bardzo chętnie poszerzę swoje fast foodowe horyzonty. Jeżeli masz swój patent na szybki, kulturystyczny posiłek, koniecznie podziel się nim w sekcji komentarzy. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.